Witam Państwa w piątek trzynastego listopada. Wczoraj w Stanach Zjednoczonych po raz kolejny został pobity kolejny rekord, jeżeli chodzi o liczbę kolejnych zachorowań na COVID, ponad sto sześćdziesiąt trzy tysiące. W Nowym Jorku, w Chicago są wprowadzane kolejne obostrzenia, gdzie Amerykanie będą mieli ograniczone wejścia do barów, restauracji, do siłowni. Część osób uważa, że to właśnie przez wybory w Stanach Zjednoczonych koronawirus może się rozprzestrzeniać i kto na tym może skorzystać. W ostatnich dniach dość sporo pisze się o Billu Ackmanie, który podczas ostatniego kryzysu na instrumentach pochodnych, na C D S-ach zarobił z kwoty dwudziestu siedmiu milionów dolarów aż dwa i siedem miliarda dolarów. No i w ostatnich dniach on po raz kolejny zdecydował się na kolejne zajęcie pozycji na C D S-ach, które pomogły mu pomnożyć jego wcześniejszą pozycję aż stukrotnie, więc wydaje mi się, że ta sytuacja jest godna uwagi. On tłumaczy tą drugą już pozycję w tym roku tym, że prawdopodobnie ta informacja o szczepionce, która się pojawiła w ostatnich dniach, może zadecydować o tym, że spora część osób może bardziej optymistycznie podchodzić do najbliższych miesięcy i te obostrzenia, które są wprowadzane, już nie będą brane tak na poważnie i z jego punktu widzenia to wszystko spowoduje to, że znacznie wzrośnie zachorowalność, zachorowalność w Stanach Zjednoczonych, a produkty typu C D S są stworzone pod te instytucje, które chcą, chcą się zabezpieczyć przed bankructwem, czyli jeżeli załóżmy w Stanach Zjednoczonych miałoby dojść do lockdownu, to te firmy, które będą miały wybu-, wykupione te ubezpieczenia C D S-y, wartość tych C D S-ów wzrośnie i właśnie na tych instrumentach, na tych transakcjach w, w, na przełomie pierwszego, drugiego kwartału właśnie Ackman zdobył, zarobił fortunę. No i on zakłada, że ta sytuacja się powtórzy, też biorąc pod uwagę to, że ja na początku tego tygodnia mówiłem o tym, że um, prawdopodobnie doradca Bidena będzie chciał wprowadzić lockdown i jego obostrzenia mogą być dużo większe. No to wydaje mi się, że Ackman ma sporo argumentów pod to, że jednak ten scenariusz może się sprawdzić. No i tutaj taka ciekawostka, na tej grafice widać, kiedy, w jakich momentach Ackman zajmował pozycję na C D, C D, na C D S-ach względem S and P pięćset. No i tutaj można powiedzieć, że timing tak naprawdę ma idealny, ponieważ w momencie, gdy kupował te instrumenty, S and P pięćset był na górze. No a zazwyczaj te instrumenty zyskują mocniej w momencie, gdy indeksy zaczynają się sypać. I on tak naprawdę wyszedł w dołkach w okolicy dwudziestego trzeciego marca, a wtedy Rezerwa Federalna właśnie zdecydowała się na skup nieograniczony aktywów. Tam też również w grę wchodziły obligacje korporacyjne, więc sam osobiście uważam, że fundamentalnie to było bardzo dobre wyjście z pozycji.
Więc no zobaczymy, co się wydarzy w najbliższych tygodniach, natomiast jak na razie ta sytuacja nie wygląda zbyt ciekawie w Stanach Zjednoczonych. W naszym kraju na przykład ta liczba zachorowań zaczęła spadać, ale większość osób wie o tym, że w ostatnich dniach pojawiło się dużo mniej testów, no i to moim zdaniem może świadczyć o tym, że ten, mamy do czynienia obecnie ze spadkiem zachorowalności. Natomiast wydaje mi się, że to kwestia może dwóch, trzech tygodni maksymalnie, kiedy dojdzie właśnie do tej kolejnej narodowej kwarantanny i wtedy w innych krajach również tego typu rozwiązania będą wprowadzane, które no niestety będą negatywnie wpływały na gospodarki. Z kolei jeżeli chodzi o wczorajsze wydarzenie zorganizowane przez Europejski Bank Centralny, tutaj Lagarde, Bailey i szef Fedu Powell głównie mówili o tym, że jednak ta informacja o szczepionce raczej aż tak pozytywnie nie wpłynie. Nawet trochę uciekali od tego optymistycznego tonu. No i jak na razie wydaje mi się, że bankierzy centralni w najbliższych miesiącach nadal mogą luzować, chociaż jak na razie bardziej się skupiają na tym, aby to właśnie rządy decydowały się o kolejnej pomocy. Z kolei jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny, o godzinie jedenastej poznamy P K B kwartał do kwartału z Unii Europejskiej, więc warto zwrócić uwagę na te dane. Później o godzinie czternastej trzydzieści poznamy ceny producentów ze Stanów Zjednoczonych. No i na zakończenie dnia godzina szesnasta zaufanie wśród konsumentów w Stanach Zjednoczonych i jeszcze godzina siedemnasta przemówienie Baileya. To będzie konferencja organizowana przez bank U B S. Więc tyle jeżeli chodzi o wstęp, jeżeli chodzi o część techniczną. Indeks dolara wczoraj w pierwszej części dnia tracił na wartości, później doszło do odbicia. Ja wczoraj zwracałem uwagę na potencjalną reakcję wzrostową z poziomu dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt. Tutaj bardzo precyzyjnie pojawiła się ta reakcja. Natomiast jak na razie cały czas jesteśmy w konsolidacji, więc jeżeli te konsolidacje dalej będą się tworzyły i dalej będziemy wybijać górą, no to wydaje mi się, że kolejnym takim najbliższym targetem na indeksie dolara może być poziom w okolicy dziewięćdziesiąt trzy trzydzieści. Natomiast dzisiaj po raz kolejny bym zwrócił uwagę na okolice wczorajszych dołków. Jeżeli z okolic tych poziomów zatrzyma się indeks dolara, to być może pojawi się potencjalna korekta wzrostowa, natomiast gdyby ta strefa została agresywnie przebita, to potencjalnym kolejnym targetem może być poziom w okolicy dziewięćdziesiąt dwa czterdzieści siedem z potencjalną reakcją wzrostową. Jeżeli chodzi o euro-dolara, euro-dolar wczoraj w pierwszej części dnia W, na otwarciu Londynu delikatnie tracił, dopiero później pojawił się silniejszy ruch wzrostowy w okolice jeden osiemnaście szesnaście. Jak na razie wydaje mi się, że to jest dość taki ważny opór, więc warto zwracać uwagę, czy w dalszej części dnia dojdzie do technicznego wybicia tego poziomu. Gdyby doszło, kolejnym takim potencjalnym targetem może być poziom jeden osiemnaście pięćdziesiąt osiem. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, funt brytyjski wczoraj wyraźnie tracił na wartości w, po wybiciu dołków z sesji azjatyckiej i też dołków z dnia poprzedniego. Cena cały czas się konsolidowała, dopiero później doszło do silniejszego ruchu spadkowego. Ja też zwracałem uwagę wczoraj na pierwszy taki potencjalny target poniżej wcześniejszych lokalnych dołków i zakładałem, że poniżej tego poziomu może pojawić się reakcja wzrostowa. Wczoraj na zakończenie dnia cena z okolic tego poziomu konsolidowała się, dzisiaj sesja azjatycka również obroniła te poziomy. No jak na razie obserwujemy ponad czterdziestopipsową korektę z tego poziomu. Jak na razie krótkoterminowo wydaje mi się, że najbliższym oporem nadal może pozostawać poziom w okolicy jeden trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt. Gdyby doszło do przebicia tej strefy, kolejnym takim potencjalnym targetem może być szczyt z wczorajszej sesji azjatyckiej, a wtedy potencjalna reakcja spadkowa może pojawić się z poziomu jeden trzydzieści dwa czterdzieści sześć. Jeżeli chodzi o U S D C A D, wczoraj zwracałem uwagę na to, że w ostatnich dniach Goldman Sachs wypuścił pozycję długą, rekomendację pozycji długich dla dolara kanadyjskiego, czyli w przypadku U S D C A D to byłyby większe spadki. Natomiast często właśnie bywa tak, że banki inwestycyjne w momencie, gdy wypuszczają tą rekomendację, to w pierwszej reakcji zupełnie dzieje się co innego. Ja już w ostatnich miesiącach zauważyłem właśnie taką tendencję. No i też wczoraj mówiłem o takiej potencjalnej reakcji wzrostowej na U S D C A D. Ja spodziewałem się reakcji wzrostowej z poziomu jeden trzydzieści czterdzieści trzy, natomiast cena zatrzymała się delikatnie poniżej szczytów sesji azjatyckiej i z tego poziomu pojawił się dość pokaźny ruch wzrostowy, więc jak na razie krótkoterminowo na U S D C A D na pewno bym zwracał uwagę na zmienność na indeksach, jak i też na ropie, która wczoraj moim zdaniem też trochę pomogła do tego, że na U S D C A D pojawiły się wzrosty. No i właśnie a propos ropy, wczoraj w pierwszej części dnia mieliśmy do czynienia ze wzrostami, natomiast później doszło do załamania ceny. No i to było spowodowane tym, że prawdopodobnie kraje OPEC, które zdecydowały się na cięcia, na ograniczenie wydobycia ropy na ostatnie sześć miesięcy, część krajów uważa, że tylko przez trzy miesiące dojdzie do tych cięć i to oczywiście stwarza takie warunki, gdzie w najbliższych miesiącach może być dużo więcej ropy na rynku. No i to oczywiście automatycznie może przełożyć się na większe spadki na ropie, ponieważ wiemy o tym, że im więcej ropy na rynku, tym ceny powinny spadać. No i dlatego też wczoraj doszło do silniejszego ruchu spadkowego. No i tutaj no, oczywiście cena w pierwszej reakcji wybiła dzienne szczyty, doszło do fałszywego naruszenia dziennych szczytów, jeszcze została przetestowana wcześniejsza, przedwczorajsza konsolidacja, no i później doszło do silniejszego ruchu spadkowego. Jak na razie krótkoterminowo na, na rynku ropy wydaje mi się, że warto zwracać uwagę cały czas na indeksy światowe. Jeżeli dojdzie do potencjalnego ruchu wzrostowego, ja bym zwrócił uwagę na dwa poziomy. Pierwszy czterdzieści dziewięćdziesiąt sześć, wyżej czterdzieści jeden trzydzieści jeden. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, wczoraj mieliśmy do czynienia z korektą tak naprawdę na zakończenie sesji nowojorskiej, natomiast od góry cały czas wydaje mi się, że ważnym takim potencjalnym oporem może być poziom w okolicy trzech tysięcy pięciuset dziewięćdziesięciu dwóch punktów. Natomiast gdyby nagle doszło do jakiegoś silnego ruchu wzrostowego, na pewno bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy trzech tysięcy sześciuset czterdziestu punktów. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, na Nasdaqu jak na razie wczoraj technicznie cały czas utrzymywaliśmy się powyżej poziomu jedenaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt cztery, więc potenc-, to jest nadal takie cały czas potencjalne wsparcie, natomiast pierwszym najbliższym oporem jest poziom jedenaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt siedem, wyżej okolice dwanaście tysięcy sześćdziesiąt dwa. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAXa, ja wczoraj w szczególności właśnie zwracałem uwagę na DAXa, gdzie może dojść do potencjalnej korekty. Zwracałem uwagę na wybicie dołem z konsolidacji, gdzie jedenastego listopada mieliśmy święto. No i zakładałem, że jeżeli dolne ograniczenie tej konsolidacji w okolicy trzynaście tysięcy sto sześćdziesiąt, trzynaście tysięcy sto pięćdziesiąt będzie bronione, to prawdopodobnie może dojść do silniejszego ruchu spadkowego. Ten ruch spadkowy wczoraj się pojawił na ponad dwieście punktów, zatrzymaliśmy się w okolicy pierwszych lokalnych dołków, więc dzisiaj na pewno bym zwrócił uwagę przy ewentualnej korekcie na pierwszy lokalny szczyt w okolicy trzynaście tysięcy osiemdziesiąt punktów. Jeżeli tutaj dojdzie do fałszywego naruszenia tego poziomu, to być może dalej dojdzie do kontynuacji ruchu spadkowego. Dlaczego? Dlatego, że moim zdaniem cały czas właśnie COVID może negatywnie wpływać na gospodarkę, a to automatycznie może przekładać się na niższe zyski i wyniki wielu spółek i też dużo gorsze wskaźniki makroekonomiczne. Jeżeli chodzi o dolar jena, wczoraj głównie dolar jen tracił na wartości, natomiast jeżeli chodzi o tą parę walutową, ja bym pozostawał cały czas neutralny. Jeżeli chodzi o złoto, tutaj moje podejście cały czas jest <clears throat> neutralne, ponieważ widać, że na złocie również cały czas się konsolidujemy. Więc tyle z mojej strony, życzę udanego zamknięcia tygodnia i do usłyszenia do poniedziałku.